Prosto z Poznania zapraszam do Poznania na Międzynarodowe Targi Ochrony Środowiska POLECO, które rozpoczynają się dziewiętnastego października. A my przygotowujemy wydarzenie o tytule Dobre praktyki w gospodarce odpadami – porozmawiajmy o. To cały cykl sesji, dyskusji, rozmów na temat nas interesujących rzeczy w branży i o sortowaniu odpadów, jak tego dokonać, jak powinno to wyglądać, jakie są koszty, jak je zminimalizować, o tworzywach sztucznych, jak rozwijać e, rynek recyklingu tworzyw sztucznych, jakie są bariery, w jaki sposób możemy je razem wspólnie pokonywać, ale także, co ważne, o certyfikacji. Certyfikacji związanej z gospodarką o obiegu zamkniętym, certyfikacji związanej z recyklingiem, certyfikacji, która umożliwi większy rozwój przedsiębiorstw. A ostatniego dnia, bo dwudziestego pierwszego października targów, zapraszamy na temat, którego nie było – metale. Będziemy mówić o metalach w zakresie odzysku ich z odpadów, bo temat metali krytycznych jest dosyć istotny, jak chodzi o rozwój gospodarki w kierunku zielonej gospodarki, zielonych technologii. O tym wszystkim w Poznaniu. Zapraszam serdecznie. Katarzyna Błachowicz, Klaster Gospodarki Odpadowej i Recyklingu.